Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Rozwiąż równania. A co robimy, gdy mamy po skosie i tu x, i tutaj x? No to zaczynamy od tego skosu, gdzie nasz x będzie większy. Zwróćcie uwagę, że tu będzie dwa x, a to będzie trzy x. Teraz poczynam sobie od tego. Ja mam trzy x. No a tutaj wiadomo, wymnażam razy każdy składnik. Czyli mam dwa x minus dwa. To przenoszę sobie na drugą stronę ze zmianą znaku. Mam od razu x. Teraz tutaj. Po tym skosie mam cztery x, a po tym będę mieć pięć x, to zaczynam od tego skosu. cztery x przenoszę na drugą stronę ze zmianą znaku, to samo z tą piątką. Nie będzie już dodatnia, tylko ujemna. I znów mam x. Teraz tutaj. Po tym skosie będę mieć dziesięć x, a po tym skosie piętnaście x, ale tu jest minus. To znaczy, że to będzie ujemne piętnaście, więc zaczynam sobie od tego skosu. Oczywiście od której strony sobie zaczniecie, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, wynik wyjdzie Wam dokładnie ten sam. Tylko pokazuję Wam najprostszą drogę. I teraz tutaj sześć odjąć piętnaście x. Z tej strony zostaje dziesięć x. Tu zmieniam znak na przeciwny, będzie dodatnie piętnaście x. Z tej strony została mi szóstka, to tutaj plus piątka. I mam dwadzieścia pięć x równa się jedenaście. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. To, na co dzielimy, wskakuje nam w mianownik, czyli pod kreskę. Podpunkt D. Tutaj będziemy po tym skosie mieć dodatniego x, bo tu będzie ujemny. Więc zaczynamy odtąd. sześć x plus trzy. No i tutaj dwa minus cztery x. Zamiana stron. Tutaj dodajemy, a tutaj odejmujemy. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej i mamy wynik. Ok, no to tutaj z tej strony jest większy x. I teraz tutaj będziemy mieć piętnaście. Ok, wymieniamy stronami.
Tutaj łącznie te minus dwa, bo to nam zostaje ze znakiem. Dzielimy sobie na liczbę przy niewiadomej. Przesuwamy sobie przecinek o jedno miejsce w prawo, aby pozbyć się tutaj przecinka. I mamy sto trzydzieści na pięćdziesiąt dwa. Skróćmy sobie to na pół. Ok. Mm. Wyciągnijmy sobie teraz całości. Będzie dwie całe i trzynaście dwudziestych szóstych. I tutaj mamy dwie całe i jedną drugą. Ok. No to teraz tutaj będziemy mieć cztery x kwadrat. Ok. Tutaj będzie dodatnie cztery x kwadrat, to od tego sobie zacznijmy. Przepraszam, dwa x kwadrat. I tutaj minus x. I mamy tutaj osiem dodać dwa x kwadrat. Tutaj akurat zaczęłam nie od tej strony, bo nasza niewiadoma jest ujemna, ale tak jak mówiłam wcześniej, jest to nieważne jak od której strony zaczniemy, wynik wyjdzie nam tak czy siak ten sam. I zwróćcie uwagę, że z tej i z tej strony mamy to samo, więc jak my to przeniesiemy na drugą stronę, to nam się to odejmie, czyli wyzeruje. Zatem możemy sobie to skrócić już na tym etapie i mamy minus x równa się osiem. Nasza niewiadoma nie może być ujemna, więc zamieniamy znaki na przeciwne. Z minus x robimy x, a z ósemki minus ósemkę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.